Jedenasty dzień otwierania saszetek z Pokemonami zakupionych w AliExpress. Szukamy Pikachu, ale jak na razie na tyle otwartych e, saszetek trafiliśmy tylko raz Pikachu i to chyba w wersji takiej zwykłej, e, choć mi się mm, zdaje tak, że była to wersja. Jest kapitan! Kapitan! Ej, to jest kapitan Pikachu! Ej, to jest ta karta. To jest ta karta Kapitan Pikachu. Jest, znaleźliśmy kapitana Pikachu i cel myślę, że został osiągnięty. E, Bardzo się z tego cieszę. I mamy tu jeszcze kolejną kartę, która e, są aż trzy. Ej, słuchajcie, co tu się stało? O kurczaczki, blade loki, dwie takie karty, jedna zwykła, jedna świecąca i do tego jeszcze taki. Ej, no to to tutaj już przerosło moje najsilniejsze oczekiwania. No dobra, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Podobno są to karty oryginalne. No i cóż, pozdrawiam, cześć!